I'm the Trumpster, motherfucker.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Far Cry'a 3. I w poprzednim odcinku tą koleżaneczkę naszą odbiliśmy, uciekliśmy i teraz mamy ją zaprowadzić do jaskini, którą musimy znaleźć gdzieś. Jest tutaj? Znajdź drogę do jaskini. A tu jest ta dróżka. A tu gdzie wcięło? Dobra, kwiatka sobie zebraliśmy. Z tego co wiem, to ona powinna iść z nami, prawda? O, jest, okej. Wczytywanie.
Lisa? Daisy! You made it! Oh. Daisy, I'm so sorry.
Spoko.
Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
Haha.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert. But I do need some help. There's a power for the outboard motor.
<laughs>
It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Ciągle praca.
Nice one, right? Come on, take a look.
I'm glad you're safe.
Me too.
You really think this boat will work?
I grew up with boats.
Nie wiem, zobaczę sobie tutaj. Może być coś cennego, jakieś ammo, skrzynka jakaś z łupem czy czymś.
It will.
How are you doing?
I don't want to talk about it.
Zobaczę jeszcze w tamtą stronę przejdę.
What's going on in Santa Monica right now?
Daj, tą łódkę chcą stąd wytachać.
Traffic in Malibu. That's what's going on.
Chyba się nie najlepiej czują.
I don't want to do anything.
Czekajcie, czekajcie. Zwykłe kartony. Catching. Liście sobie pozbieram. I teraz sobie pójdę w tamtą stronę. A, tamtą. Żeby krokodylów żadnych nie było. Jeszcze, że będę musiał przepchać to. Tą kratę. Co ja mam w ogóle znaleźć, wie ktoś?
Dobra, wyłaź pan. Jeśli pan jeszcze utopisz i... No coś widziałem. A, jest! Aby użyć... I ty gdzie jestem? Wypływaj pan. Zanieś coś tam do Daisy. Spoko. Skąd on mógł wiedzieć, że to na przykład jest tutaj, tak? Niekoniecznie to musiało być tutaj, prawda? Ale nieważne, nieważne, to jest gra przecież, tak? Grę mi się przyjemnie nie gra, więc nie będę jej hejtował przecież, tak? Daisy, też, też. Okej.
Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up.
<laughs> No i nawet co, jeżeli by się to udało odpalić.
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
To jak myśmy mieli się wyciągnąć tą łódkę,
Is that even a thing?
Are you done yet?
statek spod tej wyspy?
Almost!
Wiem, że tam jest przejście, taka dziura.
Got it.
Great!
Ale no, tam jest zatkana z tego co widzę, kamieniami, widziałem kamieniami
I can take it from here. You might want to check on Lisa before you go.
i tak dalej. Tam z kamieniami jest zatkana i czymś jeszcze innym badziewiem. Więc... Ale na pewno coś się wymyśli. A, jakie wygospodarowanie. Dobra, kolejny. Jaka uchachana.
Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
I'm sorry. You missed your shoot.
It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. You got his action plan.
Myryryry.
Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat.
We nearly didn't make that escape.
Lisa, I've got this. Don't worry.
Be careful.
Sukces. Dobra, już wróciłem. Cięcie było. Takie trochę. Siostra mi obiad przyniosła.
Mapa. Ja muszę odkryć ten maszt radiowy.
Hello?
Jason, I've tried to reach you many times. What happened?
Vaas captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out.
You need the power to defeat Vaas. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra. You are ready. You must go to her.
Who is she?
Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. Her temple is in the jungle. I will meet you at the gates.
All right.
Dobra, z Citrą się spotkamy przy jakiejś bramie.
What have I gotten myself into?
Dobra. Odnajdź Citrę, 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 Citrę. Nieważne, ja chcę sobie ten maszt załatwić, ponieważ czytałem, oglądałem bardziej taki poradnik, jak zdobywać bronię. Napiszcie mi, czy to jest prawda, bo ja przeczytałem, że przeczytałem i oglądałem, że trzeba im więcej masztów, tym za darmo będę dostała bronię. Ale jak te sloty otrzymywać, to już nie wiem. Ups, lecz się pan. O, fu, palca se No nie gadaj, że to ma broń. Aleluja. Co za luj. Dobra. Dobra. Tylko żeby mnie nie wyniuchali, bo ja mam tylko... Ja mam tylko pistolecik. Z takim pistolecikiem to ja sam mogę. To jelonek, prawda? Się jeszcze doleczę.
Postrzelałbym sobie do jelonków, ale... Wejdę na ten maszt. Słyszałem, że właśnie podobno, nie wiem jak zdobywać te sloty, ale że dodatkowe darmowe bronie będzie się dostawało. Jak się będzie miało, wiecie co. O. Tak. Poszedłem. Że dodatkowe za darmo broni się będzie dostawało. Właśnie przy takich masztach. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Okej. Okej, okej, okej. I już wchodzimy na samą górę teraz. Tylko drobna wspinaczka. Dobra. Skrzynia. I czas użyć. I nasza animacja piękna. To jest ta wyspa, co nie? Tak. Aktywowano maszt radiowy. Teraz tylko... Dobra, dostałem za darmo w sklepach, ale poczekajcie. A, chyba zrzut zasobów mam jakoś tak zrobić. Wykonać to, żebym... Ja się stąd wolę iść. Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie jest ta Citra, czy jakoś tak się ona nazywa? Jestem tu. Okej. Czyli posterunek Amanaki. Szybka podróż do tego miejsca. Sobie wezmę, dlatego że no... Trochę jest, a nie chcę was za bardzo zamęczać. Jak tylko nie wiem dalej, jak odblokować sobie sloty. Prawda?
No patrzcie. Broń. Strzelby, karabiny szturmowe, snajperki. Lepsze byśmy zatwierdź. Użyj. Dlaczego jej nie mogę tutaj na przykład użyć? Prawda? I to mnie bardzo, bardzo, bardzo zastanawia. Karabiny szturmowe, zatwierdź. AK-47. Które lepsze? AK czy to? To ma 2, to ma 2,5. A ile to ma w ogóle? Użyję sobie tego. I ile to w ogóle ma? Czekajcie. Powiększony magazynek. Celownik. Czekajcie. Okej. Mam trochę podtegowany. Michale, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? A nie, też kupujemy, więc... Mapa. Gdzie to jest? To jest tutaj, ale zahaczymy też o ten maszt radiowy. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj jest, widzę, autko. To je sobie weźmiemy. Prawda? Możecie słyszeć dziecko w tle, ponieważ no płacze, czas, mam taką siostrzenicę, co strasznie daje w kość. Daje nam popalić, że aż miło. Że tak powiem. Skręcę, dobra. Ja już sobie skręcił. I jedziemy. Są nasi. Co minęliśmy ich przed sekundą. Słyszałem, że YouTube się doczepia do muzyczki w Far Cry'u 4. Że niektórzy nie mają w ogóle problemów z muzyczką, a niektórzy o prawa autorskie. Że się nie da zarabiać na filmie. Dobra.
Mapa. Gdzie ja być? To i tak, pojadę do tego masztu radiowego. By mnie wyniuchali. Wtedy by nie było fajnie. Dobra, jedziemy na górę. Tędy mam nadzieję, że dojedziemy. W miarę dobrym stanie. Czy co, tak się trochę cykam, bo się boję, że tutaj ktoś może być, a dawno, że dawno gry nie grałem. To nie wiem. Ale z tego co widzę, to nikogo tu nie ma. Tak się... Czekajcie. What the fuck, co zrobię? Tak się przez sekundę omotałem. Okej. Wspinaczka, bo za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi. Tak, wszedłem, wszedłem i... Co teraz? A, widzę, że ten maszt radiowy nie jest wysoki. Chociaż w sumie... Myślałem, że to będzie koniec, ale jak nie będzie koniec... No fajnie, ale... Co teraz? Coś tutaj mi nie pasuje. Okej, wskoczyłem. Hello. Jeszcze jakoś inaczej muszę na górę się dostać. To też jest taka gra na myślenie trochę. Holuju. Się centralnie zesrałem. Już myślałem, że jest centralnie po mnie, bo zacząłem spadać. I tak to jest, jak się zapierdziela, nie patrząc pod nogi. Ej, tam by mnie ktoś zauważył. Ja nie chcę, żeby mnie ktoś zauważył. Dobra. Teraz tędy. No. Okej. I już jesteśmy na samej górze, prawie że. Nie wiem, czy zaczynać tą misję z Citrą dzisiaj, czy w następnym odcinku, bo już mam 17 minut nagrania i gdzie jest ten... Okej. Ben Bank.
Jakaś jaskinia. Jakieś Azteki. I stary samolot. Chyba Hindusów jakiś, bo to taka czerwona kropka była. Aktywowano maszta radiowy. 500 HP, 500 XP, że tak powiem. Bum, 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 bum. I w tą stronę, tak. Myślę, że już sobie podejdziemy pod... Fajnie, że auto mamy. Moim zdaniem to jest przemyślane. Nie, bo auta tutaj ja nie zostawiłem. Ha. Ohoho, ja pierdulę. Ja pierdziu. Uhu. No, cholera, co ja bym zrobił? Zleciałbym do urwiska jakiego, czy... Cholera wie co. Dobra. Myślę, że już w miarę jesteśmy. Nie wiem, zacząć sobie. A to najwyżej jak ostatnio. Podzielę odcinek na dwie połowy. Dobra, wyskakujemy. Trochę tam już przelecieliśmy, a teraz... Przyjechaliśmy teraz... Wow. Trollololo. Świątynia Citry. Citry. Citra chyba się ona nazywa. Citra, Citra.
Jason, stand still.
Spokojnie. No, tylko gwałtownych ruchów.
In plain view. No sudden moves.
Okej, bez gwałtownych ruchów.
Dennis! Who stands beside you?
A young warrior, here to be presented to Citra.
No, Citra. Citra, Citra, Citra.
Proceed!
Chodź za mną.
Follow me.
Dobrze, idziemy za tobą. Mimo że ja nic nie robię, ale idziemy.
Over here, stay close.
Dobra, idź pan, idź pan.
Keep up.
Naprawdę?
Follow me.
Muszę poczekać, aż on łaskawie przyjdzie.
Hello, brother.
Ta.
Dennis, you brought an outsider in here?
I found the one who will not fail.
Get back!
Berhenti!
To jest Citra? Kobieta nimi rządzi.
Let me see your arm.
Muszę mieć jakieś skille na pewno.
This is Jason, the one I've been telling you about.
Hi.
Cześć.
Do they teach you to speak without permission in America?
No, I learned that in France.
Senapang ke bawah. You were brave to joke in the face of death. Fine work. I'll give it back to you after I cut it off. Thought you liked jokes.
<laughs>
Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard fewer still. Why are you here?
I need the strength to defeat Vaas and save my friends.
Is that all? You will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us.
Well, then I will become a warrior.
Very funny. Please leave.
He took my brother,
Busted.
and I will do anything to get him back.
No, ale się tam drą.
Berikan saya herba. Bring me what has been lost. And we'll talk.
Czyli co? Coś, co zostało stracone?
Wow.
Yes, Citra saw the fire in you.
And what does she mean, bring her what has been lost?
Drink, and you will find an answer.
Wypij, a znajdziesz odpowiedź.
Is this stuff dangerous?
Czy to niebezpieczne?
You are speaking out of fear. Do you desire the power to save your friend?
Aby ocalić przyjaciół.
Yes. Then drink. We spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want.
Że tak szybko to zadziałało? Okej. Czytywanie, coś tam, coś tam, jakieś trollololo.
Oh, fuck!
Ale ma schizy.
Oliver? Keith? Riley!
No i to, czego pragnie Citra.
Where am I? Wait! What the hell?
Nie mogę biec ani nic, okej. Ale ma schizy.
What?
Jakieś palmy czy jakieś inne gunwa z ziemi wyrastają, ale wyskakują. Okej, okej. Co, palarnia? Ile zioła tam musieli sobie zjarać? O, to też gówno widać. No dobra, idę za pod wodą teraz.
I'll take you bloody if you like. I like my meat rare.
Okej.
Fucked up poor player.
Fuck. Co kuźwa ma być? Wydaje mi się, jakbym był pod jakąś wodą.
So close to the end. Come on!
To są jakieś sceny z życia Citry i tego jego brata.
You want to work for me, kid?
Chyba.
You have to follow my rules.
Dobra, już dochodzimy. Wkurza mnie trochę, że to wolno idzie. No idź pan szybciej, no. Jakby miało mu się coś stać. Wiem, że tu trzeba atmosferę zrobić, no ale... Jak ktoś nie ma czasu na atmosferę. Ciekawe, jak on się tam znalazł i w ogóle. Taka schiza. Że on miał w realnym życiu coś przynieść, ale to miał wziąć z jakiegoś życia ćpuna czy coś. To styl. A jebut. Okej.
I saw my friend and my little brother, Riley. And then I followed a man in a white suit. I saw a shanty town, a bar.
Ech.
It was dark and dingy and
And an ancient knife?
An ancient knife with a decorated blade. How did you know?
You talk in your sleep?
<laughs> Mówisz przez sen.
There's a shanty town to the east in pirate territory.
Są slumsy?
Okay, then that's where I'm headed.
Oh, but the town is big. How are you going to find a knife?
Simple. I'll start with the man in white.
Okej, myślę, że na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Tego nożyka sobie poszukamy, tego nożyka poszukamy sobie w następnym odcinku, więc na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę, podpaliłem się. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siemanko.